Jeszcze osiemnasta nie wybiła. No, szanowni Państwo, jesteście. O, teraz! Teraz wybiła ta godzina. Ktoś tutaj jest? Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór. Czy ktoś się tutaj zjawił, żeby nas posłuchać, a zwłaszcza Oskara? Jak ktoś już jest, to niech podniesie rękę. Albo napisze coś w komentarzu. No dobrze, szanowni Państwo, to chyba zaczniemy w takim razie bez znaków, sygnałów. Dobry wieczór jeszcze raz, ja się nazywam Marta Rybicka i dzisiaj mam po raz kolejny zaszczyt gościć naszego byłego kursanta, a obecnego programistę Oskara. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj pokrótce z Oskarem porozmawiamy sobie o tym, jak wyglądała jego ścieżka od samego pomysłu, programowania aż do pracy i zawodu w zasadzie.
W zasadzie tak.
Po drodze byliśmy my. A jeszcze, szanowni Państwo, dwa komunikaty bardzo istotne, bardzo ważne. Pierwszy jest taki, że nie planujemy Q and A. Jeśli ktokolwiek ma jakiekolwiek pytania, zapraszany, zapraszamy, zapraszamy mniej więcej po rozmowie do komentowania i do zadawania tych pytań w komentarzach. My chętnie odpowiemy, a zwłaszcza Oskar na pewno. A drugi, drugi temat też jest interesujący, to dla osób, które się szykują do tego, żeby do nas przyjść.
Oczywiście.
Słuchajcie, tajne hasło. Tajne hasło pojawi się w trakcie tej rozmowy. Będzie to hasło zupełnie od czapy, niezwiązane z kontekstem tej rozmowy i na to hasło, moi szanowni, mili Państwo, będzie minus dziesięć procent zniżki na uczestnictwo w naszym kursie. Także zapraszamy do uważnego słuchania, a w tym momencie no to zacznijmy te wypytaj, wypy-, wypytajki.
Słucham. <laughs>
Skąd ten pomysł się wziął? Od samego początku. Skąd idea, żeby programować?
A pomysł zrodził się właśnie na studiach, na których byłem, bo najpierw byłem studentem Politechniki Wrocławskiej, tam poznałem podstawy programowania. Um, na samym początku jakby przeraziło mnie to na tych studiach, ale widząc, jak y, moi koledzy sobie z tym dobrze radzą, jak im to wszystko wychodzi, postanowiłem jednak się wziąć za to, zacząć się tego uczyć. Mm, Zaczęło mi to pomału, pomału wychodzić, no i postanowiłem rozwinąć się w tym, zdobyć ten zawód i nauczyć się tego.
Mhm. Okej. Czyli rozumiem, że ten kierunek studiów to nie była de facto informatyka, y, y, programowanie, tylko...
Y, mm, To była automatyka i robotyka, tam też y, również było programowanie, to jest dosyć, dosyć podobne, mm, pokrewne y, na pewno.
Okej. Mhm.
Y, Na początku nie do końca, jak idąc na te studia, muszę przyznać, y, nie wiedziałem, czy- czy do końca tego chcę, czy, czy chcę to robić.
No właśnie, dlaczego ten kierunek akurat?
Mm, Coś się w sumie zaczęło na Dniach Otwartych Politechniki Wrocławskiej, gdzie pojechałem. No i w sumie powiedzieli mi, że ten kierunek jest jedyny słuszny kierunek, na który trzeba pójść.
Mhm.
Y, I stwierdziłem wtedy, że to wydaje się, wydaje się dobrą drogą.
Mhm.
Potem wiadomo, trochę się y, życie zweryfikowało wszystko.
Życie studenckie.
Tak, tak.
No dobrze, no to właśnie jak wyglądała ta nauka um, na studiach? Tutaj ograniczamy się do tematu programowania, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
Jak wyglądały te zajęcia? Czy, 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 czy coś z tego wyniosłeś na tyle, żeby móc później pójść gdzieś i coś zaprogramować?
Trochę tak, trochę nie. Trochę z mojej winy, trochę, trochę jednak z winy może tego, jak to wszystko wyglądało. Mm, Na pewno, na pewno, no, przede wszystkim, na pewno było za dużo przedmiotów na studiach, które mnie nie interesowały, na które nie chciało mi się chodzić.
No jak wyglądało? Mhm.
I prowadzący też nie zawsze byli, nie prowadzili tego wszystkiego ciekawie. Tak jak już wspomniałem, najpierw programowanie mnie przeraziło. Myślę, że to właśnie przez to, że mm, przez to jak, jak to było wykładane podczas, pod, na, na uczelni.
Mhm.
No i tak jak mówię, z, z programowania podczas pierwszego gdzieś tam roku był jeden przedmiot, a pozostałych kilka czy kilkanaście było, było związane zupełnie z czymś innym, często niepotrzebnym. Bardzo wiele przedmiotów matematycznych, analizy, algebry i tak dalej, co strasznie ciężko było zaliczyć, a tak naprawdę nie, nie uczyło niczego konkretnego.
Mhm.
Tak to, tak to wyglądało i to myślę było dla mnie największą przeszkodą podczas tych studiów.
Okej. No, czyli doszedłeś do, do, do momentu, w którym stwierdziłeś, że chyba coś z tym trzeba zrobić innego i po prostu zrezygnowałeś, tak?
Tak,
Czy...
dokładnie.
Mhm.
Dokładnie, zrezygnowałem. Yy, bo byłem, byłem na jakimś urlopie dziekańskim, próbowałem zacząć to od początku. No nie, nie dałem rady, nie było mi to wtedy, no nie dałem rady tego zrobić. W sumie w gruncie rzeczy na szczęście nie żałuję.
No, my też nie. Yy, no dobrze. Jak to się stało, że znalazłeś nas? Czy to było w ogóle skąd pomysł, że kurs? Że kurs może, może tak samo nauczyć albo właśnie lepiej niż studia?
Mm, Byłem na, na, ty, na tych pierwszych latach studiów i poznałem tam te podstawy programowania. Y, moi koledzy, którzy mieli może więcej zaparcia, y, ciągnęli to dalej, po niektórzy pokończyli studia.
Mhm.
Mm, widząc to, jak oni programują, widząc to, że znaleźli pracę, że rzeczywiście jest to kierunek, w którym warto się rozwijać, no postanowiłem, że będę chciał w to iść, w to, czyli w programowanie. Chciał, że będę chciał się tego nauczyć, znając już jakieś podstawy, ale takie naprawdę podstawy z tej uczelni, który, gdzie, które gdzieś tam wyniosłem.
Mhm.
A potem mm, do, dowiedziałem się, że, jest, że są różne kursy programowania, które można zrobić.
Mhm.
Prze, przeglądałem kilka, kilkanaście może ofert różnych. Znalazłem we Wrocławiu, to było takie spotkanie jeszcze przed tym kursem, na którym jakby mogłem też zadać pytania, jakieś wątpliwości, wszelkie jakby o wszystko mogłem zapytać.
Mhm.
No i tak, tak, to było w Coders Labie, we Wrocławiu, we Wrocławiu, bo ja no właśnie tam wtedy studiowałem i stwierdziłem, że to jest, no, to jest chyba to, czego szukam.
To u nas, rozumiem, było.
Zdecydowałem się na to i tak zostałem no, programistą, na początku studentem <laughs> Coders Labu, uczniem.
Mhm. Programistą. No właśnie, powoli. Tak, tak, jasne. Yy, jaki to był język programowania?
A, tak, ja by zdecydowałem się na kurs y, Javy do zastosowań w internecie, Java Web.
Mhm.
Znałem podstawy, jakieś tam podstawy podstaw tego języka właśnie.
Mhm.
A,
Czy, czy zauważyłeś taką zależność, że to, co znasz z podstaw podstaw, y, znajduje się na przykład w takim pre-worku naszym? Czy to były podobne materiały?
mm,
Podobny poziom?
tak, tak, wydaje mi się, że, że ten początek właśnie miałem jakby trochę, trochę dzięki tym studiom łatwiejszy.
Czyli...
Może nie było to dla mnie aż takie przerażające na początku, nie bałem się tego aż tak.
Mhm, mhm, mhm.
To pierwsze właśnie pre-work, czy pierwszy jakiś tam tydzień studiów, kursu, to właśnie jakoś gdzieś się tam pokrywało z tym, co już wiedziałem, więc miałem trochę, trochę łatwiej może dzięki temu.
Mhm. Mhm. Czyli ten pre-work jest taką podstawą podstaw też dla, dla każdego.
Oczywiście.
Dobra. O samym kursie pogadajmy. Czy spełnił oczekiwania? Co Ci się podobało najbardziej u nas?
Tak, tak. Kursy jak najbardziej spełniły oczekiwania. Najbardziej podobała, podobała mi się droga, jaką ten kurs mnie prowadził do tego, czyli mm, forma, w jakiej to wszystko było zrobione.
Mhm.
Bardzo fajnie były przed, przedstawione, mm, przedstawiony temat, do którego później był, było bardzo dużo zadań, które tak naprawdę dopiero uczyły, czy uczyły teorii, uczyły, uczyły praktyki.
Mhm.
Najpierw właśnie teoria, bardzo krótka, a potem zadania, zadania i zadania, które trzeba było robić, cotygodniowe jakieś projekty, To mi taka bardzo usystematyzowana droga, to mi się najbardziej podobało.
Mhm.
No i fakt, że jednak nie musiałem poświęcać na to trzech i pół roku, pięciu lat studiów, tylko właśnie dwa, trzy miesiące, nie pamiętam dokładnie ile, ile to trwało, ale...
Mhm. Mhm. A nigdy też Cię nie kusiło, żeby na przykład na własną rękę się nauczyć, skoro miałeś już podstawy?
Mm.
Czy wolałeś właśnie komuś zaufać, kto Cię poprowadzi mimo wszystko w tym?
No, chciałem się nauczyć samemu, ale gdzieś mi zawsze brakowało jakiejś motywacji, jakiegoś takiego jednak, żeby ktoś nad tym wszystkim stał.
Mhm.
Na studiach to wszystko było zbyt y, rozlazłe, Mm, nie było takiego, takiej konkretnej motywacji dla mnie, którą właśnie też, też dostałem na kursie w Coders Lab, gdzie po prostu już zdecydowałem się, poświęcam te dwa, trzy miesiące z życia i wtedy przez ten czas uczę się tego programowania na zajęciach, po zajęciach.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i na szczęście przyniosło efekty.
Super. Piguła. Mhm. Dobrze. A co tam się działo, jak już kurs się skończył? Jaki był Twój pomysł na to, co, co dalej z tym zrobić? Jak szukać pracy, gdzie, gdzie wysyłać C V? Jak ten proces w ogóle wyglądał?
Mm. Pracy, myślę teraz, jak przy każdej innej, chyba w każdej innej dziedzinie, szuka się głównie w internecie, na przeróżnych portalach. I tak też, tak też robiłem, po prostu wysyłałem C V, często rozwiązując jakieś testy, robiąc, no bo tak często się pojawiały jakieś zadania do zrobienia, jak już, jak już zaczynałem rozsyłać.
Mhm.
No szukałem wszędzie pracy, trzeba trochę tych ofert rozesłać, trzeba trochę poczekać, bo to nie jest tak automatycznie od razu, ok, C V, zatrudniamy, tylko jest to tam, wiadomo, jakiś etap, żeby dostać pracę.
Mhm. Mhm. A ile C V średnio wysyłałeś dziennie?
Ciężko powiedzieć, raczej robiłem tak, że zbierałem sobie oferty, chyba tak mniej więcej tydzień, zbierałem sobie oferty, szukałem, potem siadałem do tego i rozsyłałem C V, yy, i rozsyłałem C V do, do, no, na różne, na różne oferty, szukałem stażów i tak dalej.
Mhm. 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 Okej. Mhm. Dobra. No i co? I nadejszła chwila, że ta praca się znalazła.
Tak, tak. Ten kurs skończyłem na początku tego roku, znaczy na początku koło kwietnia.
Był praca.
Jakby mniej więcej w kwietniu skończyłem ten kurs, już tam kończąc te projekty końcowe i tak dalej. A niestety był to czas <laughs> koronawirusa, pandemii w naszym kraju, lockdownów i okazało się, że niestety no, była to spora przeszkoda na, w szukaniu pracy.
Mm. Mhm.
Ludzie bali się zatrudniać młodych ludzi z małym doświadczeniem, no bo wiadomo, że jest to jakby w pewnym sensie inwestycja dla firmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja zacząłem od darmowego stażu. Udało mi się znaleźć staż na wakacje, który był darmowy. Kompletnie nie żałuję, że poszedłem, bo bardzo usystematyzował mi wiedzę.
Mhm.
Bardzo mm, to, czego się nauczyłem, zobaczyłem, jak się wykorzystuje w pracy, jak się wykorzystuje na konkretnych projektach. Bardzo mi się to podobało, sposób tej pracy, to wszystko było dla mnie super.
Mhm.
Mm, teraz na szczęście znalazłem <laughs> jakby kolejny staż, tym razem już płatny, tutaj w Warszawie.
Mhm.
Myślę, że już z, z możliwością późniejszego zatrudnienia, więc myślę, że wszystko poszło tak, jak planowałem, tak jak chciałem, może nawet lepiej, bo jeszcze no, rok temu to nawet nie mogłem marzyć o czymś takim, <laughs> że teraz będę to robił, co robię.
Mhm. Super. No, spełniamy marzenia.
Tak, tak.
Razem. Yy, powiedz mi jeszcze, mm, w czasie tej pandemii, takiego dużego uderzenia, rozumiem, że rekrutacja odbywała się online'owo. W całości.
Tak jest, zgadza się.
Mhm.
Odbywa się całości online. W sumie wydaje mi się, że to chyba nie tylko podczas pandemii, ogólnie do I T rekrutacja zawsze wygląda, wygląda online.
Sporo. Tu.
Rekrutacja zawsze jest online. Nie trzeba chodzić do biura, jeździć.
Mhm.
Rekrutacja zawsze jest online. Bardzo często na początku trzeba rozwiązać test. Trzeba rozwiązać test, dopiero później jak ten test jest rozwiązany, dopiero rekruterzy patrzą po wynikach tego testu, do kogo się odezwać, więc proces rekrutacji jest dosyć, dosyć skomplikowany.
Mhm.
Nie jest to jednorazowa rozmowa, tylko to jest kilka etapów takiego, kilka etapów tego. Na szczęście w Coders Lab y, mieliśmy y, nauczycieli, którzy pracowali jako programiści, jako wtedy jako Java deweloperzy, którzy wiedzieli, na co kłaść nacisk, na co mówili, że co się pojawia na rozmowach rekrutacyjnych, o co pytają, żeby jak najlepiej zrozumieć tą właśnie, ten właśnie daną dziedzinę, dany temat, no bo to się przyda.
Mhm. Mhm.
I, no i na koniec też, na koniec tego kursu dostałem też szereg materiałów, które pomagały mi w rozmowach rekrutacyjnych, które właśnie pomagały mi w przejściu tego, tego całego procesu.
Mhm. Mhm. Nie bałeś się aż tak.
Nie, nie bałem się. Wiadomo, stres, stres zawsze jest. Ja jestem człowiekiem, który się stresuje.
Mhm. Mhm. Ale czy miałeś też takie poczucie po ukończeniu kursu, że wiesz to, co powinieneś faktycznie wiedzieć do tej pracy? Mm. O, aż przełkniemy.
Tak, miałem to. Jak mm, przeglądałem oferty pracy, sprawdzałem wymagania, to w dużej mierze często, no, w dużej mierze pokrywało się to, co, co potrzebowałem wiedzieć i wiedziałem, że to będę umiał, że jak pójdę, to nie wyjdę na durnia.
Mhm. Super.
No i próbowałem, próbowałem, wysyłałem. W końcu się, w końcu się udało.
Mhm. Mhm. Okej.
Tutaj widzę jakieś pytanie mamy, konkretnie już do Oskara, ale jeszcze tak chwilkę, bo, bo, chyba że teraz, no tak trochę nam się pewnie to rozbija, ale dobra, już lećmy na spontanie. Yy, czyli dwa bezpłatne staże po kursie Pan znalazł. No, no nie, Panie Bartłomieju, bo...
Yy, nie, nie, jeden był bezpłatny, pierwszy. On w ogóle co roku był płatny i w tym roku miał się nie odbyć w ogóle, ale no gdzieś tam w czasie tej, przez tą, przez, przez pandemię, przez tego koronawirusa, ale zdecydowali, że się odbędzie, więc znalazłem ten bezpłatny staż. Teraz już tutaj w Warszawie właśnie znalazłem y, płatny staż, już najprawdopodobniej z, z, no, z, z kontynuacją tego już normalnie y, z pracą, z zatrudnieniem.
Super. No, pracodawca słucha. Yy, dobra. Jak teraz wygląda, yy, no takie życiowe pytanie, Twoje życie właśnie z programowaniem. Jak się w tym odnajdujesz? Jak w tym stylu pracy się odnajdujesz? Jak, um, czy ten, ten styl pracy backendowca Ci się podoba generalnie?
Generalnie tak, <laughs> generalnie mi się podobała, po to to wszystko robiłem, żeby, mm, żeby znaleźć właśnie pracę, pracę w tym.
Mhm.
Jestem bardzo zadowolony z tego, o, y, o profitach, o plusach pracy programisty to chyba nawet nie muszę wspominać, bo to jest, muszę, no to jest, jest szereg, przede wszystkim, te, przede wszystkim y, prace zdalne, mm, przede wszystkim praca zdalna, możliwość pracy zdalnej, przede wszystkim y, mm, ruchome godziny pracy, nie trzeba zaczynać o konkretnych godzinach.
Mhm. Mhm. No musisz, no po to tu jesteśmy, no. Słuchamy. O, to zero zero.
<laughs> I, <clears throat> i taki, i taki styl, że trzeba, że jak się coś robi i czasem to jest, no trzeba rozwiązać jakiś problem. Bardzo często pojawia się problem do rozwiązania, trzeba się nad nim zastanowić, czasem trzeba sobie zrobić przerwę, która jest potrzebna.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, myśl, no nie, nie wiem, jak innym, dla mnie to było jest najważniejsze właśnie w tej pracy, taka, taka ciekawość rozwiązywania problemów i sposób, w jaki trzeba do tego podejść.
Mhm.
Podoba mi się to bardzo.
Nie przeraża Cię ta długa dystansowość, długofalowość efektu, na który pracujesz?
Mm. Nie.
Mhm, okej.
<laughs> Nie, no wiem, że na razie jestem młodym programistą, który dopiero zaczyna. Bardzo dużo jeszcze nauki przede mną, żeby się tego wszystkiego nauczyć, że to jest tak naprawdę cały czas trzeba, trzeba się rozwijać, cały czas trzeba się douczać.
Mhm.
To też trzeba lubić.
Mhm.
Nie wolno nauczyć się czegoś, wejść do pracy i tyle.
Mhm.
To tak nie wygląda tutaj.
Mhm.
Trzeba cały czas być na bieżąco z nowymi technologiami, z nowymi rzeczami, ciągle się douczać, dokształcać.
Okej. No ale to właśnie oferuje jakby pozostanie w, w tym temacie przy szukaniu pracy, ale też nie wiem, czy na przykład po kursie, um, zanim staż znalazłeś, też pracowałeś jakby na własną rękę nad, nad portfolio, nad udoskonalaniem pewnych rzeczy. Mhm.
Tak, na początku oczywiście trzeba mieć, e, trzeba mieć co pokazać pracodawcy, trzeba mieć zrobione parę projektów, żeby podczas pytań wiedzieć, co, po, co powiedzieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może nawet czasem właśnie pokazać ten projekt, czy tam jak się podeszło do jakichś problemów, jak się, jak się jak to się robi.
Mhm. Mhm.
Więc tak, no trzeba, trzeba przygotować, trzeba przygotować parę projektów z wykorzystaniem technologii, które najlepiej właśnie, <laughs> jakby to, to co jest w ofercie pracy wymagane, najlepiej, żeby mieć to z-, zrobione gdzieś w jakimś portfolio, żeby móc podczas rozmowy no, powiedzieć, jak to, że się to zrobiło.
Mhm. Mhm.
To jest no, najważniejsze, te projekty, zrobienie.
Mhm. Chomiczek. Chomiczek, chomiczek, chomiczek. Dobrze. Y, takie pytanie może już podsumowujące, a może jeszcze nie, jeśli Państwo poprowadzicie dalej, dalej dyskusję. Y, co byś chciał powiedzieć studentom albo osobom, które nie do końca są przekonane, że są w dobrym punkcie no, swojego życia, no, zawodowym, powiedzmy, edukacyjnym. Co byś powiedział studentom, którzy nadal jest takie przeświadczenie, że no, żeby dostać pracę, to trzeba mieć papier z uczelni, nie? Czy, czy zgadzasz się z tym, czy no jak byś to
Bardzo często, bardzo często pracodawcy wymagają tego, na szczęście nie w branży, <laughs> o której teraz rozmawiamy.
Mhm.
Więc to jest też duży plus tej branży, że jest naprawdę y, potrzebna wiedza, umiejętności konkretne, a nie papier.
Mhm, super.
To jest y, duży atut tego wszystkiego. Mm. No, ja niestety studiów nie skończyłem. Może stety, nie, nie żałuję, nie, nie skończyłem. A też miałem często, bardzo długo zastanawiałem się, czy to jest dla mnie, czy co powinienem robić w życiu.
Mhm.
I stwierdziłem, że nauczę się programować i, i nie żałuję.
Czyli idźcie, idźcie, bądźcie programistami, no.
Jak to, jak którego chcecie, to na pewno. <laughs> Warto próbować.
Pani Magdalena pyta, ile czasu codziennie zajmowała Ci nauka na kursie? Na rozwiązywanie zadań. Czy Pani Magdo chodzi o to, ile trwał, trwała nauka podczas kursu, praca warsztatowa, czy na własną rękę? Tak nie do końca. Ale to możesz się podzielić.
A tak, na kursie ca, to był kurs stacjonarny, dzienny, od poniedziałku do piątku. I od poniedziałku do piątku nie zajmowałem się niczym innym, z przerwami na jedzenie, jak tylko programowaniem. Od, od dziewiątej do siedemnastej, jak dobrze pamiętam, mieliśmy zajęcia i po zajęciach robiłem sobie chwilę przerwy, odpoczynku i wracałem gdzieś dalej do, do robienia zadań domowych, bo było tego też sporo.
Mhm. A w weekendy?
A w weekend robiłem projekty tygodniowe. No tam już może nie wtedy całe dnie, tam już wiadomo, trzeba też przerwę, to nie można cały czas robić, no bo to jest chyba niemożliwe, jesteśmy ludźmi.
Okej. Trochę dymi.
<laughs> Tak, ale no na weekendy też robiłem projekty, no był to bardzo intensywny kurs, bo on trwał dwa miesiące, plus później jeszcze robienie, przygotowanie, przygotowywanie portfolio.
Jasne. Mhm.
Były to bardzo intensywne dwa miesiące, bardzo dużo nauki, więc na, no nie było czasu na nic innego podczas kursu. Nie można sobie, jeżeli się decydujemy na kurs dzienny, tak jak ja, to nie można sobie w tym czasie planować nic innego.
Mhm. Mhm.
Trzeba się poświęcić programowaniu wtedy całkowicie.
Okej. Pan Bartłomiej pyta, ile projektów zrobił Pan na kursie i jakie to były projekty?
Na kursie zrobiłem trzy projekty.
Mhm. Pakiet profesjonalny był grany.
Mm. Nie, chyba był ten środkowy jakoś, ale tam ten, ta profesor, tak, tak, nie pamiętam jak tam, jak, ale aha, yy, tak, yy, miałem trzy projekty, były to projekty, um, które, no, tworzenie głównie REST A P I, czyli czegoś, co jest wymagane teraz, y, co jest technologią, która jest używana w branży I T, szczególnie wśród właśnie Java deweloperów i nie tylko.
No to ten! No profesjonalny. Niektórzy mówią professional. Mhm.
<clears throat> To jest to serwis, serwis inter-, internetowy. Um, ja robiłem projekty, jeden był związany, jeden był tak jakby narzucony od Coders Labu, było to charity, gdzie tworzyliśmy stronę do oddawania ubrań dla, <laughs> dla potrzebujących.
Mhm. Mhm.
To był projekt, który każdy z, każdy z nas robił. Projekt, który sam wymyśl, projekt, który sam, sam zrobiłem dla siebie, był związany z moim zainteresowaniem, bo z, bardzo lubię warzyć piwo. I, i okazało, no i zrobiłem projekt sobie, i zrobiłem projekt, który, który do tego nawiązywał, który, gdzie, gdzie ludzie mogli wymieniać się przepisami i warzyć piwo, wymieniać się przepisami, oceniać, dodawać, więc to wszystko jakby też połączyłem ze swoją inną pasją.
Ale historia. I warzyć piwo.
<laughs> I więc no, tak jest, tak jest.
Super. Nawet takie rzeczy można. No dobrze. Kto by jeszcze chciał o coś zapytać? A, no już się chwalił projektami. Yy, czy uczęszczając na taki kurs trzeba poświęcić cały swój wolny czas, czy można czasem wyjść na imprezę? Nie można. Nie, żartuję.
No, to, to raczej tak raz na podczas kursu można sobie wyjść, żeby się odstresować, żeby zrestartować się, ale jak?
Jak ktoś chce chodzić na imprezy, to zapraszamy na weekendówki, weekendówki online'owe. Wtedy mamy co drugi weekend, sobota, niedziela, dziewiąta, siedemnasta, a w ten drugi weekend to już sobie wtedy możecie co chcecie.
Tak.
Pomoc w projektach. Czy mogłeś liczyć na pomoc w projektach?
Mm, tak, ca- cały czas był mentor, którego serdecznie pozdrawiam, może ogląda.
Mhm.
<laughs> Tomek z Wrocławia.
Aha, możemy marzyć.
<laughs> Y, tak. Y, Podczas robienia projektów był to już, ja nawet nie pamiętam, jak miało to być od początku, czy to od początku miało być zdalnie, czy nie, ale te projekty już były zdalnie, bo już wtedy zaczął się koronawirus, ta pierwsza, pierwszy lockdown i, i kończyliśmy to zdalnie i, i mieliśmy zaplanowane, zaplanowane kiedy, kiedy kto jakby, pamiętam jak to było dokładnie, czy codziennie, czy co dwa dni, łączył się ze swoim mentorem, rozmawiał z nim o projekcie, pokazywał, co robi, on oczywiście mu pomagał, dawał wskazówki, podpowiadał, więc cały czas jakby on czuwał nad tym projektem i zresztą podczas całego kursu, podczas zadań domowych cały czas był kontakt z mentorem, który odpisywał, pomagał, jak się czegoś nie rozumiało.
Mhm. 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 Czyli ten tryb online'owy de facto nie wpłynął jakby na jakość tego nauczania w tym momencie takim krytycznym.
Mm, nie, nie.
Się jakby...
To jest, to też, to, to nasz, w moim przypadku to się stało już pod koniec tego kursu, więc to na pewno nie wpłynęło, bo już, już to wszystko jakby gdzieś tam miałem, ale wydaje mi się, że zdalnie jak najbardziej to wszystko jest możliwe do ogarnięcia, do zrobienia.
Mhm. Mhm.
No, ciężej, nie wiem, jak, jak inni, ja nie, dla mnie niestety cię, najcięższe w tym, w takim zdalnym trybie jest takie samozaparcie, że jednak jak się jest w biurze, to trochę łatwiej, ale, ale to wszystko jest do zrobienia i trzeba, tak, tak, no to takie teraz, teraz wszystko zdalnie się robi, więc, więc jesteśmy na to.
No to kamerę się włącza i wszyscy cię widzi, trzeba, no. No, musimy się odnaleźć w nowej rzeczywistości.
Tak jest. <laughs>
Y, Pytanie od Krystiana. Ile czasu zajęło Ci znalezienie pracy po kursie? Ile rozmów?
Ile czasu? Najpierw dwa, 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 pół, około nieco ponad dwa miesiące znalezienie pierwszego darmowego stażu.
Mhm.
To było na wakacje.
I to była jedna rozmowa, tak? Rekrutacyjna.
To była jedna rozmowa.
Czy miałeś wcześniej jeszcze jakieś?
Miałem wcześniej właśnie na pewno testy rozwiązywałem. I jedną rozmowę chyba miałem i, i potem już nie miałem, nie miałem kontaktu, ale jak już no i potem dostałem ten staż, już się na niego zdecydowałem, wtedy już tam przestałem wysyłać oferty i, i gdzieś się tam szukać.
Mhm. Mhm.
Poszedłem na ten staż, on trwał dwa miesiące, więc to był lipiec, sierpień i teraz właśnie zacząłem już, czyli potem po, po miesiącu w sumie znalazłem już ofertę tego płatnego stażu tutaj w Warszawie.
Mhm. Mhm. Czyli usystematyzujmy. Najpierw była jedna rozmowa i były testy i nie wyszło. Później była jedna rozmowa i dobra, ten bezpłatny i później kolejna rozmowa i płatny.
Tak, to jakoś było w jednym czasie, bo to wszystko, no nie pamiętam dokładnie, ale tak. Tak, mniej więcej dwa miesiące szukania,
Czyli to się de facto odbyło na przestrzeni, tak licząc od marca, od kwietnia, tak? Szukałeś pracy?
no około pół roku.
Okej. I tyle się zadziało.
Pół roku, a w międzyczasie znalazłem, w międzyczasie byłem na tym płatnym stażu, więc no to wydaje mi się jest, jest no, nie, niedługi czas.
Mhm.
Tym bardziej, że, na, że czasy <laughs> koronawirusa, czasy pandemii temu nie sprzyjały. Więc wydaje mi się, że Dało radę.
Super. Pani Ania pyta o komputer. Jaki trzeba mieć? Nie trzeba mieć konkretnego laptopa, Pani Aniu, ale chętnie na takie pytania od strony technicznej chętnie odpowiemy już później drogą messengerową, na przykład, jeśli Pani to odpowiada, żeby tak w pełni opisać sprzęt, który powinien być. Nie jest to nic na miarę
Tak, jest to w miarę, w miarę, ja miałem, nie miałem jakiegoś super nowego laptopu.
cztery ramu, dziesięć wolnego.
Tam, no, jakie tam <laughs> dokładnie nie pamiętam są wymagania, ale, no ale też trzeba mieć laptopa, który nie będzie jednak się zacinał i nie będzie nas wkurzał, który na co dzień, jeżeli nas nie wkurza, no to pewnie nie będzie nas wkurzał też podczas tego kursu, nie są jakieś wymagania, no ale nie, lepiej, żeby to nie był laptop, który na co dzień nam się <laughs> zacina, bo będziemy się tylko wkurzać podczas kursu, a tego na pewno nie chcemy, bo, bo będzie co robić innego.
Zamulał. No właśnie o to chodzi. Mhm. Mhm. Jasne. Mhm. A, no to to po części było odpowiedziane, ale, ale dobra. Czy byłeś na rozmowach rekrutacyjnych na pełny etat juniora?
Mm, nie, miał, znaczy byłem, byłem, nie dostałem się, miałem, były ta pierwsza, był to były rozwiązywanie testów też, więc, więc byłem.
To była ta pierwsza. Mhm. Co tam mamy jeszcze fajnego? Jakież pytania? No, szanowni Państwo, jeszcze troszeczkę. Jeszcze pomijemy Oskara. No to ciekawe, co mówi. Nic już. Nikt nie chce wiedzieć. Gdyby ktokolwiek jeszcze chciał zadać pytanie odnośnie tego, co mówił Oskar, albo, albo zwrócić się do nas z pytaniem, bo go coś w tym momencie zainteresowało, to śmiało można pisać do nas na Messengerze albo dzwonić, tarabanić. Zapraszamy. Czy jakąś kwestię jeszcze chcielibyśmy poruszyć? Czy optymistycznym akcentem zakończyć? No kodujcie, no. Krótko, zwięźle na temat.
Tak. Bardzo.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. W takim razie żegnamy się. Dobranoc Państwu.
Dobranoc.